Byliśmy zaskoczeni w pierwszej połowie i w pierwszej połowie trafiali dużo, dużo rzutów za trzy, a i w drugiej połowie zaczęliśmy grać obroną, jak powinno grać, i dobyliśmy 33 punkty. Tak da dzisiaj pokazaliśmy dwa pola. Pierwsza jak niepotrzebno grać, a druga połowa jak je potrzebno grać.
Niestety nie udaje nam się ostatnio dobrze mecze zaczynać. Dzisiaj po raz kolejny to pokazaliśmy. No i nie wiem, czy na szczęście, czy po prostu dobrze nam się w drugiej połowie grało, ale udało nam się tą stratę dogonić i pod koniec wygrać mecz. Ale skromnie powiem, że naprawdę nie ma czym się cieszyć i dobrze grali w Tarnobrzeg po prostu.